Witam tu, Aristejo, nad wyspą Grodlandia. Może przyjrzyjmy się, na czym stanęliśmy. Świder tu. No właśnie, musimy oddać ślimacznicę Statorowi. A poza tym dwa pojedynki jeszcze. Hmm. Okej. A potem będziemy mogli się zająć smokami. Hmm, na wszelki wypadek, bo później zapomnę. Kupmy to, co jest do zakupienia. A nic więcej, tego się pewnie nie rozbiera, tylko z tego się robi. Yy, to jest właśnie taki schemat i z tego się robi magiczne przedmioty. Mhm. Statorze, mam dla ciebie ślimacznicę. No proszę, Olaf, pokaż. Co powiedział Gutar? Czy nie był nazbyt ciekawski? On zmusił mnie, bym powiedział mu, do czego mi to potrzebne. A kiedy się dowiedział, to wpadł w szał, zaatakował mnie i, krótko mówiąc, zabiłem go. Och, zawsze była z niego niezła szuja. Ciągle wtykał nos w nie swoje sprawy. Szkoda, to był świetny sklep. Ale postęp techniczny wymaga poświęceń. Złożył swoje życie na ołtarzu nauki. Nie pogrążajmy się w żalu, ale uczcijmy jego pamięć, odpalając maszynę kopiącą. E, czy mamy ją uruchomić? Dlaczego nie? Mówiąc te słowa, krasnolud zręcznie umieszcza przyniesioną przez ciebie część w maszynie, zajmuje miejsce za sterem, pociąga za dźwignię i maszyna odpala. Wydobywa się z niej tak okropna kakofonia brzęków i szczęków, jakiej nigdy jeszcze nie słyszałeś. Nawet wtedy, gdy pijany w sztok Gutor wywrócił się w swojej kuźni. W końcu Stator wyłącza maszynę i pyta uradowany: jak? Widziałeś to? Robi wrażenie. Tak jak mówiłem. Wiedziałem, że się uda. Zapamiętaj moje słowa. Olafie, ta maszyna zmieni oblicze górnictwa. Nie tylko zastąpi setki górników z kilofami, ale nigdy się nie męczy i nie wymaga jedzenia. Gratuluję, Statorze, ale chciałbym teraz otrzymać moją nagrodę. No właśnie. U, trzy runki czerwone, super.
Mm, szata wróżbity? Ciekawe. Nie ma sprawy, Olafie, mój przyjacielu, proszę. Mam nadzieję, że to wystarczy. A teraz wybacz, jeżeli nie potrzebujesz nic więcej. Chciałbym teraz zostać sam. Ciągle muszę wprowadzić kilka poprawek. Trochę podkręcić tutaj. Hmm. Zobaczmy, bo może się coś zmieniło, czasem tak jest. Ale akurat nie tu. Hmm. Zobaczmy, co takiego mi dał. Wow, plus piętnaście do many, plus dziesięć procent do odporności na magię, plus dziesięć procent do odporności na lód i plus jeden do run dla twoich wojów. Dobre. Hmm, hmm. Dlaczego nie mogę mieć i jednego, i drugiego? Naprawdę nie wiem, co, co tu wybrać. A, dobra, niech będzie, że na razie pochodzimy z tym. O, dobrze, ale czy ja tu mam coś jeszcze do... Czy do ulepszenia na pewno mam coś. Co prawda wiem, że nie da mi to... Aha, to jest z zestawu. Tylko że... No nie no. Muszę i tak korzystać z tej broni, a później będę korzystał z tej broni. Mm, to można ulepszyć. O. Mm. Ile macie życia? Tak sobie. Czyli tak. Coś sprawdzę. Z maksymalną siłą by zabiło. Dobra. A tutaj na przykład coś takiego. A jeszcze sprawdźmy. Tylko że to wiadomo, dotyczy tylko żywych celów. No właśnie, wieżyczki to, to nie rusza. A zaraz, a czy to czasem może ogień? Ogień byłby całkiem fajny tutaj. No dobra, bijemy. Jeszcze może przyzwał. Aha, za mało szału. Ale zaraz będzie. Mhm.
I co, pozamiatane? Pozamiatane, pozamiatane. Jest ok. Teraz tylko z tym skończyć. Hmm. W sumie niech będzie. I to się wystrzela. Może nawet od razu dobijmy. Hmm. Jeszcze tak. Tutaj nic. Tylko proszę bez jakichś brzydkich czarów. Tak. Okej. Kończymy. Jest ok. Dużo mi to nie dało, ale skoro już i tak tu jesteśmy. No właśnie, i to się naładowało. Bierzemy i ulepszymy to jeszcze lepiej. Okej. Jak teraz to wygląda? Dużo więcej. A, to teraz trochę dłużej potrwa. Wydaje mi się, że powinienem się jednak skupić na zniszczeniu tych, tych trzech wieżyczek. Aha, zaraz, zaraz. Najpierw to. Hmm. A, tu są giganty. Czy olbrzymy. Mhm. Tutaj. Lepiej tak sobie ustawmy. Jak to wygląda? Boję się, że tego wszystkiego nie zniszczę. Strasznie masakryczne sterowanie. Nie, skupmy się na wieżyczkach, bo one mogą mi tu ładną rzeźnię zrobić. I to nawet chyba większą niż pozostali moi przeciwnicy. Ale niestety hmm, to jeszcze potrwa. Ale już tak prawie. Czyli tak, tak, tak. Wiemy, może? Jest dobrze. Tutaj. Hmm. A to? A może jednak tak zrobimy. Okay. Tutaj.
Szkoda. Tu mogą pobiec. No dobrze, bijemy tu. Przywoływane jednostki. A to w sumie nie przeszkadza mi tak bardzo, to jest piechota. Eee, trochę poza zasięgiem. Czyli... Nie no, stąd będziemy bić. Tak. I biegniemy tutaj. Paladyni muszą tutaj mm, udzielić wsparcia. Tylko miejsce mi się tu nie podoba, jeśli chodzi o wskrzeszenie. Ja wszystkich tutaj przesunę. Ale nie w tej turze. O, właśnie, właśnie. A, zaczyna się. Mało ciekawie. Tutaj. Bijemy. Mm. Co to się dzieje? <laughs> Mm. Sporo obrażenia. Ale, ale my mamy na to... Mamy na to sposób. Albo i nie mamy. Ale można by grupkę przejąć. Dobra. Niech będzie. Tutaj. Mm. Dajmy sobie jeszcze jedną szansę. Okay. O właśnie. Mhm. Teraz tak, to musi paść. Ale zanim to uczynimy, rozproszenie. I tutaj zdziesiątkuję. Nie. Dlaczego to się nie chce? O! Od razu lepiej. No i nie ma wieżyczki. Dobrze. Czy tak? Chociaż w sumie wolę tak. Powinno zabić, tak? Tak. Chodzi o to, żeby moi wróżbici mieli tutaj przejście, więc dlatego mm, nie blokowałem pola tutaj. Tu... No właśnie, przecież to może być już właściwy czas. Niech będzie. Chodzi o to, że chcę kolcami się odseparować. No i wiadomo, zadać jakieś obrażenia. Tylko liczyłem, że tych kolcy więcej upadnie. Wiemy.
Nie podejrzewam, że jak oni skoczą, to kolce ulegną zniszczeniu. Hmm. Może lepiej poczekajmy. O właśnie, teraz tutaj miejsce będzie dla moich jednostek, aby mogły opuścić te tereny. Nie no, bijemy tu. Tylko proszę, nie skaczcie. A, na razie jest dobrze. Tylko że dzieciom padnie. I wtedy to już nie będzie takie dobre. Tutaj. Dajmy sobie jeszcze jedną szansę. O, proszę. <laughs> To jest fajne. Mhm. No niestety. Uciekamy stąd. Mhm. Kroczek. Strzelamy, ale w ten sposób. Tutaj wpaść. Nie. Wycofujemy się. O. Bijemy. Tutaj. Hmm. Osłabimy to na pewno, ale... Ale tak z głową, czyli... Chociaż nie, kolce bym w sumie potrzebował. Na przykład tak. Mhm. Natomiast tutaj uderzę w ten sposób. Jak tylko opanuję sterowanie. Aha, nie sięgło tutaj. Trudno. Hmm. Niech będzie, że tak. Chyba można było to lepiej zrobić jednak. Z tymi kolcami za bardzo to nie wyszło. A i znowu straciłem możliwość. Ech. Bardzo często mi się to zdarza. Tu może wyeliminujmy to, tylko że wpierw jeszcze tak. Chyba że... A, dobra, nie będzie. Nawet nie byłoby źle, aby jakieś jednostki przywoływali, bo przynajmniej pojedynek potrwa dłużej, będę miał więcej czasu, żeby coś z tym zrobić. Tak.
Bijemy. A z nimi trzeba jednak zrobić porządek, bo podskoczą i zaraz tu nie będę miał. Ale dobrze, na razie się przebijają. Czyli tracą czas. Tutaj ustawimy was. Jest ok. Jeszcze tylko oni muszą tu dotrzeć. Mm, tu nic. A właśnie, tu mają strzelców. Co oznacza, że... Ale nie no. Hmm. Najpierw niszczymy tu. Ja liczę, że dar dużo da. Aha, no to trzeba będzie teraz o kolcach pomyśleć. A gdyby tak... Chociaż... Czyli tak. Na początek w ten sposób. Hmm. Teraz. Kolce. Aha, mam za mało many. Ale możemy wyeliminować olbrzymy. Tak. To by było warto uderzyć. Czyli tak, tak, tak. Mam dwadzieścia many. Co oznacza, że mamy kolce. O. Tutaj. W ten sposób. Zniszczymy wieżyczkę. Też będzie fajnie. Tutaj. I tutaj. Bijemy. Dobrze. Te jednostki nie są zbyt silne. Mogą sobie przywoływać. Mi to w niczym nie przeszkadza. A kiedy ustąpi podpalenie? No dobra, to nie jest problem. E, tak, tak. Na razie tutaj nic. Ale w sumie manę bym potrzebował. To dużo many. Hmm. Skończymy tu i dostaniemy manę. To ma sens. Tutaj bijemy. A za chwilę będę mógł przejąć szałem. Nowa tura.
Tu i rzucamy. To może być nawet dobry pomysł, ale co ja mogę strzałem jeszcze zrobić? A, nie za bardzo. Chyba że taki bardzo... Ale ja nie chcę kolcy niszczyć. Nie, to nie w ten sposób. Pomyślmy inaczej. Mm. Tu podejść. Nie, przede wszystkim muszę wyeliminować. A zaraz, zaraz, chwila, moment. Przecież ja mam coś na to. Nazywa się to uspokojenie szału. Czyli raz. I mamy mnóstwo many. Mm. Teraz byłoby dobrze trwale wyeliminować którąś z tych grup, która do mnie strzela. No, tak nie zupełnie mi to wyjdzie, ale, ale nie jest tak tragicznie. Teraz tak tu. Czy może takie międzylądowanie? O! Bijemy. Mhm. Dobijemy. Jest ok. Teraz jak to zrobić? E, hmm. Hmm. Poczekajmy. Czyli zostały trzy formacje. Tu przesuniemy się. Czy może lepiej poczekać aż... E, poczekamy. Tym bardziej, że mogę. Tak. Tu jest ok. Tutaj poczekamy. Mhm. Czyli teraz priorytet dwie jednostki miotające. A tu blokujemy. Mm. Tu czy tu, tu. Ok. To nawet można by rzucać, ale nie, nie, bo ja jednak chcę wszystkich mieć tutaj razem. Jest ok. Kto teraz? Aha. No i kto teraz? O. W końcu. Dobrze, teraz tak, co tu możemy zrobić? A, kolce. Na pewno się przydadzą. Tak. Teraz tak, manę w sumie wolałbym zostawić, bo może będziemy musieli tutaj więcej wskrzeszać. Czyli tak, tu nic. Tutaj. To jest dobry pomysł, żeby zabić.
Tu wolę poczekać. Tutaj nic. Wskrzesimy. Teraz pytanie, czy to wszyscy już żyją? Chyba jednak nie wszyscy. Dziesięciu, dwunastu. Nie, nie, to dar obowiązkowo. Mhm. Musimy tu przekazać. I teraz tak, czy jest sens? Hmm, to nie powinno zabić. Strzelajmy. Mhm. Tutaj nic. Tutaj. Poczekajmy. Poczekajmy. Tu nic. Okej. Mm. Wskrześmy. Teraz trzeba przetestować to. Jeden, dwóch. A, zrobimy to w ten sposób. Mm. Mm, tak, tu. Tutaj dwóch. Tutaj jednego. I to już powinno załatwić sprawę. Mhm. Jest ok. I mamy doświadczenia więcej i kasy, a to jest też ważne, bo jednak skupujemy teraz różne fajne przedmioty. Hmm. Tu pamiętam, że jeszcze jakieś dwie armie znajdowały się w pewnym miejscu. Przy czym armii smoków nie będziemy ruszać, ale tam była jeszcze jedna. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym powalczymy.